Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tym razem stawiamy na tłusty czwartek, a jak tłusty czwartek, to oczywiście będą pączki.
Prosiliście o taki tradycyjny przepis na pączki i dzisiaj taki będzie.
Bez w ogóle wydziwiania, ma być klasyka.
Tak, będzie jedno wydziwianie, bo będzie nadzienie kokosowe, ale będzie też marmolada. I w tym odcinku chcemy też się skupić na teorii, bo praktyka ok, no ale też teorię trzeba znać. Więc odpowiemy na wszystkie nurtujące Was pytania dotyczące pączków, więc musicie zostać z nami.
Jeżeli nie odpowiemy na jakieś pytanie, to oczywiście możecie zadać w komentarzu, ale będziemy starać się wypełnić wiedzą ten odcinek. Dobrze, zaczniemy od rozczynu. My wykorzystujemy drożdże świeże w naszym przepisie. E, tada! Tak wyglądają drożdże świeże.
Dodajemy do tego cukier. <clears throat>
Będziesz moim komentatorem, narrator, narracja.
Tak. Cukier kochają drożdże, dzięki temu nam wyrastają pięknie do góry. Pamiętamy, że wszystkie składniki, które są potrzebne do przygotowania pączków, muszą mieć tę samą temperaturę. Mleko delikatnie też podgrzewamy. Jeśli chodzi o składniki, może ja opowiem, zanim Ty to wszystko wymieszasz.
Tak, oczywiście. Ja y, jeszcze wspomnę, że mieszam drożdże z cukrem do momentu, aż te drożdże staną się płynne. Możesz mi trochę mleka dać, żeby mnie tak wspomóc. Dobrze, wystarczy.
Proszę. Jeśli chodzi o składniki, my robimy ciasto na żółtkach. Mamy tutaj aż pięć żółtek, do tego jedno jajo. Pamiętajcie, że tłuszcz jest wyznacznikiem smaku, jak to mówią kucharze. E, więc pamiętamy o tym, żeby w tych pączkach naprawdę było dużo tłuszczu. Dzięki temu one są wilgotne i e, dłużej zachowują świeżość. Do tego dodajemy e, roztopione masło i wykorzystujemy mąkę pszenną typ pięćset pięćset pięćdziesiąt.
Tak, ona ma bardzo dużo glutenu, dzięki temu te pączki po upieczeniu mają taką gąbczastą strukturę. Dobrze, dolej mi jeszcze trochę mleka.
Mhm.
Dobra, wystarczy. I do tego dodaję nieco mąki. Wszystko mieszam, najlepiej rózgą kuchenną. I rozczyn odstawiam do wyrośnięcia na około piętnaście dwadzieścia minut w ciepłe miejsce. Justyna, musimy się nieco pośpieszyć, bo zobacz, co dzieje się z rozczynem. Ja zaraz będę z nim walczyć, żeby po prostu się nie wylał z miski.
Dobra, e, to jedziemy dalej z przepisem. Ubijamy żółtka i to jajko razem z cukrem. Ciasto ma być pulchniuteńkie, puszyste. Do tego cukier i robimy z tego kogel-mogel.
Mamy to, proszę bardzo, pięknie ubite. Przełożymy teraz y, białka, białka, co ja mówię, żółtka, y, do miski. Dlaczego? No bo jak wsypiemy tutaj y, mąkę na, to ubit, na te ubite y, żółtka z jajkiem, no to nam to wszystko opadnie, więc byłoby to bez sensu, bez sensu.
Mm.
Mm, lubię takie też jajuszka. Na gardełko dobre, jak się ma swojskie jaja. Dobra, przekładamy. No i będziemy kończyć ciasto. Zmieniamy końcówkę, pamiętamy o tym i dodajemy składniki wszystkie, czyli mąka pszenna, siup.
Mąka pszenna.
Do tego mleko.
Może ja ten rozczyn ogarnę.
Tak, dawaj ten rozczyn. Ale nam poszalał.
Dobrze.
Do tego masło, już wystudzone delikatnie, nie gorące. Dodamy jeszcze do ciasta alkohol. My mamy... Co mamy?
Spirytus.
<laughs>
Spirytus, bo on ma bardzo dużą zawartość alkoholu, więc dzięki temu pączki nie chłoną tłuszczu.
Tak.
Ja chciałam jeszcze Ciebie zapytać.
Może być też wódka zwykła.
No może być, ale tej wódki trzeba wlać więcej.
Ale jak macie dzieci w domu, to i tak <laughs>
Co mają do dzieci do...
możecie dodać ten alkohol, bo on w trakcie smażenia wyparuje, a chodzi nam o to, żeby pączki nie chłonęły tłuszczu, więc warto dodać nawet jak dzieciaki będą mieć pączki.
Aha.
To chciałam.
Ja chciałam jeszcze zapytać o tym cukrze. Czy mówiłaś, że nie można dawać za dużo cukru do ciasta?
Nie, nie mówiłam.
Właśnie, nie możecie dodawać za dużo cukru, bo w trakcie smażenia pączki się przypalają, cukier się karmelizuje i one są zbyt rumiane, więc osładzać ciasto możecie sobie tylko nadzieniem albo polewą lukrem. Eee, więc uwierzcie mi, że to jest bardzo ważne, żeby tego cukru nie dodawać za dużo do ciasta.
Okej, dodałam tak dwie łyżki alkoholu, no i na sam koniec te nasze ubite żółteczka i jajeczko. Patrzcie, no tutaj w misce w ogóle wszystko jest takie puszyste.
I ciasto.
Uhuhu!
Dodałaś alkohol?
Dodałam, ale...
Dodaj to całe. Przepraszam, że się polałam.
A, karnawał to się bawimy. <laughs> Dobra, miksujemy. Mamy to, mamy to, pulchniutkie ciasto. Odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Przełożymy sobie może do ładnej miski, żeby Wam to zaprezentować.
Dobra, teraz to wyskubiemy. E, ciasto odstawiamy do wyrośnięcia, do podwojenia objętości, a teraz przejdziemy do przygotowania nadzienia.
Tak, będzie to budyń kokosowy. Przejdziemy do budyniu kokosowego. Trudne słowo.
Kokosowego, <laughs> tak. E, w garnku mamy już mleko kokosowe.
Ważne, żeby wykorzystać to mleko z puszki, nie z kartonu.
Tak. Tak, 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 z puszki i mieszacie z tą śmietanką. Tą wodę z tą śmietanką wymieszacie i dopiero przelewacie do garnka. Ja chciałam tutaj zaznaczyć, że ten budyń to jest taki nie z torebki, bo mamy tutaj żółteczka, mamy cukier i mamy skrobię ziemniaczaną, która nam pięknie zagęści e, całość. No to tak, trochę cukru do żółtek. Żółtek mamy tutaj dość sporo. Pamiętamy, że yy, dla smaku dodajemy, a pozostały cukier ja zawsze dodaję do mleka zwykłego czy też kokosowego.
Tak.
I do tego dodajemy od razu skrobię.
Ja już to postawię na palnik, co?
Tak, możesz mi tutaj kapnąć troszeczkę mleka kokosowego i to wymieszamy sobie razem. Jeśli chodzi o budyń, to wydaje się, że to jest taka prosta sprawa, ale niektórym z Was wychodzą grudki w budyniu.
Tak.
I jak temu, Dorothy, zapowiedz?
Należy te żółtka razem ze skrobią ziemniaczaną dodać w momencie, kiedy to mleko jest delikatnie podgrzane, nie do gotującego się mleka, bo wtedy możecie mieszać to rózgą kuchenną i rozbijać te grudki. Jeżeli dodacie za późno, zaczniecie mieszać łyżką, to e, istnieje prawdopodobieństwo, że w budyniu będą grudki.
Tak, i zrobią Wam się po prostu takie gluty.
Tak.
Mleko mamy delikatnie ciepłe, więc możemy już dodać od razu te żółtka wymieszane ze skrobią i z cukrem. I teraz sobie mieszamy na początku rózgą kuchenną. Jak już nie czujecie żadnych grudek, to najlepiej przełożyć sobie na taką szpatułkę silikonową i na wolnym ogniu, na wolnym ogniu. Delikatnie podgrzewamy do zgęstnienia, aż budyń nam się zagotuje. Budyń mamy gotowy. Przekładamy do miski, do wystudzenia. Mmm, bardzo dobry jest taki budyń. Możecie sobie do takiego ciepłego dodać czekolady. Będziecie mieć czekoladowy. Albo część mleka kokosowego w ogóle zamienić na pire jakieś owocowe.
Tak, możliwości jest wiele.
To jest wszystko możliwe. Odstawiamy do wystudzenia, a za chwilkę przejdziemy do smażenia pączków i opowiemy Wam, jak to zrobić perfekcyjnie.
Tak.
Mm, dobre.
Dobry, no.
Co domowe, to domowe.
Ciasto mamy wyrośnięte, przystępujemy do formowania pączków.
Ale zobaczcie, nie wiem, czy to tam widać w tej kamerze, jak mnie to przybliżę. O, jakie są pęcherze!
Tak, to znak, że jest dobrze wyrośnięte. Nasze pączki będziemy nadziewać po usmażeniu. Dlaczego?
Przede wszystkim ja nie lubię, bo czasami mi ta marmolada wypływa i ona się po prostu pali. Druga rzecz, te pączki, jeżeli damy dużo nadzienia do środka, one są ciężkie, opadają Wam na dno i nie ma tej charakterystycznej obwódki.
Tak, a dzisiaj trwa walka o obwódkę.
Tak, mam nadzieję, że...
To jest taki trend, że wszyscy muszą mieć obwódkę, więc my nadziewamy po smażeniu nasze pączki.
I one są leciutkie i one się wtedy pięknie unoszą na tłuszczu i delikatnie się smażą. Jaki tłuszcz, Dorota, do smażenia pączków?
Najlepiej smalec. Ja uwielbiam na smalcu smażyć pączki. No. Uważam, że smalec ma taki neutralny zapach.
Dokładnie tak.
Dobrze, jedziemy?
Tak, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Trochę sobie podsypiemy.
My Wam pokażemy nasz sposób wykrawania. Mamy tutaj takie fajne ringi. Może to być szklanka, tylko chodzi o to, żeby szklanka miała ostry kant, żeby ładnie wycisnąć, wykroić pączusia. Pączusie już po y, uformowaniu odstawiamy do wyrośnięcia, bo to nie jest tak, że ten pączek od razu idzie do smażenia. On musi delikatnie wyrosnąć, żeby był puszysty w środku.
Tak, ale nie może też przerosnąć.
Tak, to jest yy, ważna rzecz.
Tak, to jest też bardzo ważne. Dobrze, wałkujemy na grubość około dwóch centymetrów.
Ja sobie podsypię już tu tackę. Mamy specjalną, będziemy tu układać pączki przygotowane do smażenia.
Nie przejmujemy się, że to ciasto jest rozwałkowane płasko, bo one jeszcze wyrosną.
I jeszcze w trakcie smażenia też idą do góry.
Tak, myślę, że wystarczy, Justi.
Mhm.
Dobrze. I wykrawamy pączka.
Mamy już część pączków gotowych. Proszę bardzo, wyglądają pięknie. Odstawiamy do wyrośnięcia, myślę, na dwadzieścia minut, w zależności od tego też, jaka jest temperatura otoczenia. Musicie to obserwować. Te pączuszki, jak one pięknie będą się yy, podnosić.
Musicie z nimi rozmawiać po prostu.
Kochane, kochane, wyjdźcie, żeby była obwódka. Jeśli chodzi o smażenie, to y, pamiętamy, y, zaopatrujemy się w termometr. Y, Termometr ten jest o tyle fajny, że y, no, kontroluje Wam po prostu tą temperaturę y, tłuszczu. Y, my zakupiłyśmy taki termometr, no to nie jest reklama, no ale po prostu żebyście wiedzieli.
Po prostu w Ikei.
W Ikei on jest fajny, bo on nie jest drogi.
<clears throat> Ostatni pączek zrobię tak.
Tak, a daje radę.
E, I możecie już sobie włączyć, tak jak my już mamy na palniku kostki smalcu, tłuszcz nagrzewamy do stu siedemdziesięciu stopni. I pamiętamy o tym, że jak my tego pączka, tych kilka pączków włożymy do tego garnka, to ta temperatura tłuszczu nam spadnie.
Spada.
Więc trzeba podkręcić.
Dlatego też trzeba operować na palniczkach.
Tak, i trzeba sprawdzać tutaj. Ale potem jak już podkręcicie, to znowu się mocno nagrzeje, więc trzeba znowu potem to wszystko y, kontrolować. I jeszcze jedna rzecz o mące ty wspominałaś.
Tak, jeżeli wrzucacie pączka, to strzepnijcie nadmiar mąki, bo ta mąka pali się w tym tłuszczu, więc nie chcemy zadymić domu ani mieszkania.
Tak. No właśnie. I chyba wszystko, bo starałyśmy się to wszystko spisać, żeby było dla Was jasne i klarowne i chyba takie jest.
Chyba wszystko powiedziałyśmy, jeżeli chodzi o smażenie. Jeżeli czegoś nie powiedziałyśmy, macie wątpliwości, po raz kolejny przypominam, piszcie w komentarzu.
Bo na tłusty czwartek pączki muszą być idealne.
Tak. Wyrośnięte pączki smaż na rozgrzanym tłuszczu do temperatury stu siedemdziesięciu stopni. Pamiętaj, aby cały czas kontrolować temperaturę tłuszczu. Pączki smaż z każdej strony po trzy minuty. Możesz sprawdzić, czy pączek jest wypieczony w środku, wkładając wykałaczkę. Jeżeli nie pozostają na niej resztki ciasta, to znaczy, że pączek jest gotowy. Gotowe pączki odsączaj na papierowym ręczniku, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu. Zobaczcie, mówiłyśmy, że będzie obwódka i jest. Piękna, cudowna, śliczna. Ja to muszę tutaj zaprezentować, zobaczcie.
Wyglądają rewelacyjnie. Coś chciałyśmy powiedzieć chyba, takie podsumowanie, ale mi wyleciało z głowy.
Czekaj, było o tym... Aha, właśnie, moi drodzy. Co jest najważniejsze przy pączkach? Pączki muszą pływać, bo niektórzy wychodzą z założenia, że obwódka jest po to, yy, że powstaje poprzez zanurzenie do połowy pączka w tłuszczu.
A, właśnie.
Ale to nie o to chodzi. Ten pączek musi być tak leciutki, żeby po prostu sobie pływał po tym tłuszczu i jeżeli jest dobrze wyrośnięty, to ta obwódka powstanie. Mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłam.
Tak, świetnie.
On się do mnie uśmiecha.
E, ja przygotowuję sobie już e, sprzęt do nadziewania. Otóż mamy tutaj, tak, to nie jest zwykła tylka, tylko foremki do rurek.
To jest nasz patent. Takie, które wykorzystałyśmy w jednym z odcinków.
Tak, robiłyśmy rurki wytrawne w nowym roku. Jeżeli chcecie sobie zrobić lukier, to jak najbardziej możecie sobie zrobić lukier. My chyba posypiemy pączki cukrem pudrem.
E, cukrem pudrem my jesteśmy takie bardzo klasyczne.
Ale przepis na lukier wam, wam podamy też.
Będzie również pod filmem.
Kochani, jesteśmy przekonane, że w tym roku Wasze pączki będą perfekcyjne, idealne. No po prostu takie jak nasze.
Ja żałuję, że zrobiłyśmy tak mało.
Tak, no właśnie, wyszło trzynaście pączków, policzyłaś?
Tak, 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 tak. Więc od razu kilogram mąki i róbcie z podwójnej porcji, bo no nie warto dla trzynastu pączków się tak poświęcać.
Tak, więc jeszcze tutaj pokażę Wam, jak wygląda właśnie środek pączka, kiedy nadziewacie go właśnie w ten sposób, w jaki my nadziewałyśmy, czyli foremką do rurki. Tego nadzienia jest naprawdę dość sporo.
No i ciasto jest naprawdę puszyste, lekkie, także koniecznie wypróbujcie ten przepis, bo tłusty czwartek już niebawem.
Jeżeli poszukujecie merytorycznej wiedzy na temat pączków, to koniecznie zajrzyjcie też do linku, który umieścimy pod filmem. Na blogu nas znajduje się tekst, w którym wyjaśniamy, jak zrobić perfekcyjne pączki. Możecie sobie wydrukować i spokojnie przejrzeć materiał.
Powiem wam, że rewelacja.
Tak?
Żałujcie, naprawdę.
No.
Ja uwielbiam takie pączki tradycyjne. Nie przedłużamy. Z wami widzimy się za tydzień, a za tydzień kolejne szaleństwo, bo będą faworki.
Tak.
Także do zobaczenia w środę, godzina siedemnasta.
Dobrze, już kończ, bo chcę ugryźć.
No to jedz!
Pa.
Mm.